Cześć, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Właśnie nagrywałam wstęp do dwóch innych filmów, także postanowiłam wykorzystać ten moment, kiedy jestem ogarnięta, pomalowana. Normalnie, słuchajcie, full make-up dzisiaj, co się nie zdarzało już, nie pamiętam kiedy już na co dzień to ja w ogóle się nie maluję, bo po prostu szkoda mi czasu, jak zaraz, wiecie, zaraz jest wieczór tak naprawdę. Z dwójką dzieci to ja mam wrażenie, że zaraz jest wieczór, więc dzisiaj jest ten dzień, kiedy jest pełen makijaż, włosy jeszcze troszeczkę mokre. Mamy, słuchajcie, poranek, na pewno to będzie vlog z 2 dni, ponieważ dzisiaj nie będzie nic ekscytującego, a to dlatego, że malutka ma katar, niestety trochę jej oczko również łzawi, chyba ją troszeczkę przewiało. Ostatnio miałyśmy gdzieś tam swoje pierwsze... Chcesz iść do mamuni? Moja kochana, już jest mamunią, tak? Ostatnio miałyśmy gdzieś tam swoje pierwsze wyprawy do sklepu, no i tak malutka ma 5 miesięcy, a za bardzo z mamusią nie chodziłaś do sklepu. No może jeszcze, wiecie, wrzesień, jak był taki fajny, ciepły. No a jak zaczął się listopad, zaczęły się choroby, no to niestety, ale niestety, stety, musiałyśmy unikać takich miejsc. Poza tym my i tak nie chodzimy na zakupy, bo zamawiamy z Barbory do centrów handlowych, my w ogóle nie chodzimy, więc generalnie nie miałam po co. Ale teraz jak jestem właśnie z dwójką w domu, to wiecie, w formie atrakcji wyskoczyłyśmy sobie właśnie do Biedronki zobaczyć nowości, bo były z Psiego Patrolu, więc tak wiecie, zobaczyć co i jak na luzie. No i Melunia po raz pierwszy poszła z nami akurat do sklepu i nie to, że w sklepie ją przewiało, tylko po prostu u nas są nad morzem, słuchajcie, takie wichury cały czas, dzisiaj też tak leje, wieje, wczoraj był śnieg, w ogóle pogoda jest tak okropna, że naprawdę szkoda gadać. I właśnie oczko przewiało, bo żeśmy wychodziły i do apteki, i właśnie do tej Biedronki i tak strasznie wiało, że wydaje mi się, że to był ten moment. I właśnie oczko jej troszeczkę łzawi, także dzisiaj postanowiłyśmy zostać w domu, bo dzisiaj mamy niedzielę, a tata pojechał z Lili do Dino, świata Dino czy coś takiego. Jest taka wystawa w Gdańsku, w jakiejś tam galerii, więc pojechali sobie zobaczyć, też mieliśmy jechać, ale w sumie nie wiem, czy byś się nie wystraszyła takich dźwięków. My idziemy zaraz na drzemkę, a potem zobaczymy, co będziemy robić. Ja na pewno dzisiaj muszę nagrać 2 filmy, takie pełne, po prostu wykorzystać ten moment, kiedy Lili nie ma. Sprzątać za bardzo nie musimy, wczoraj chałupę ogarnęłam, więc może po prostu u Melusi poukładamy w szafce, bo kupiłam taki fajny organizer z Pepco na skarpety. Lili też taki ma i właśnie był tylko jeden w Pepco, a potrzebuję jeszcze taki do bielizny dla Lili właśnie i dla malutkiej też na pewno na coś się przyda. No jest rewelacyjny, także Wam go pokażę, poukładam sobie u Meluni w szafie. W ogóle mam taką wieżę ubrań do sprzedania po Meli, ale totalnie nie mam kiedy tego zrobić. Może jak będzie lato, gdzieś Lili pojedzie na dłużej, Melusia, wiecie, będzie już rzadko jadła, będzie mogła pobyć więcej z tatą, to się zabiorę za wyprzedaż, bo ona ma mnóstwo rzeczy, których już oczywiście nie nosi, ale wiecie, teraz też jest to światło słabe, więc nie mam momentu, żeby te zdjęcia zrobić dobre, więc no ciężko mi się za to zabrać, ale mam nadzieję, że się w końcu za to zabiorę, im będzie cieplej, dłużej będzie jasno. Nie, biedna, masz katarek.
Kocham cię. No. Dobra, my idziemy teraz na drzemkę i później właśnie się za coś zabierzemy. No i zapraszam Was do oglądania tego vloga, ale tu smarki lecą. A my mamy 5 miesięcy i właśnie Malusia się zaczęła z tydzień, półtora tygodnia temu obracać z pleców na brzuszek, więc rewelacyjnie jej to idzie, a tutaj się bawi właśnie taką swoją żyrawką. Chyba wam w jakichś hitach pokazałam, czy pokażę, nie wiem już czy ten film był, że jest bardzo fajna, natomiast no, jeśli chodzi o leżenie na brzuchu, na niej nie bardzo, bo jest bardzo wysoka i też jak widzicie trochę jest tu wyższa, tu niższa i po prostu malusia spada z tego, ale uwielbia te gryzaki, akurat je mam w myciu i bawi się tym lusterkiem oraz tym szeleścikiem, bo on bardzo fajnie właśnie, jak widzicie, szeleści. Także mój kurczaczek mały jest taki zwinny <laughs> i tu nie ma włosków z tyłu, się wytarły moje mysi małe. Dobra, więc udało mi się ułożyć skarpeteczki. Tutaj mamy piękne opaski z Temu, więc chyba tak po prostu na razie zostaną. Mamy skarpety, opaski, tutaj mamy czapeczki, a tu zaginione skarpety. Poczekam, może się z czasem odnajdą. <laughs> A póki co już wszystko tutaj wkładam. No i prawda, że lepiej to wygląda. Jeszcze tak myślę, że może jeszcze jeden taki koszyk by się przydał na pewno, ale jak mówię, nie mogę go dostać, jest kompletnie niedostępny. Ale ładnie teraz.
Bo ja nic nie będę widział, się wywalę.
Ale my usiądziemy na twoim nosie.
Nie wolno.
No weź nas na wycieczkę, proszę.
Ja już odjeżdżam.
To potrzebujemy jakiś inny samochód.
Gdzie mamy wsiąść? My jesteśmy małe pieseczki, mamy małe nóżki. Nie damy rady iść same tak daleko.
Dobra.
O, samochód Everest? Ona nam pożyczy?
No.
To wskakujemy. O, ale my nic nie widzimy, drogi, jesteśmy za małe. To jest taki śliczny, taki piękny guguś.
No to prowadź pieskiem.
Dobra, ruszamy. Uj.
I liberci.
I naklejki. A gdzie masz tutaj, zobacz, dostałaś taki blok. Oj, weź to urwij.
No co jej się podoba to?
Urwij to.
Samochód? Ten?
No ma siatkę. Ona lubi Zygzak McQueena.
Ja lubię zygzaka, babcia.
Co lubi zygzakowego?
Zygzak to jest samochód Zygzak McQueen.
Aha, no to babcia zwróci uwagę.
Ja lubię zygzaka.
Proszę bardzo, Lili dostała od babci teraz taki zestaw artystyczny.
Inaczej.
Połóż sobie to, kochanie, tu masz blok, zobacz, tu są puste też karteczki. No, tu spróbuj. Wróciłyśmy ze spacerku, dzisiaj na obiad krewetki, nie wiem, czy lubicie, ale my bardzo. I tutaj robię tempurę, także będzie pysznie. I do tego mamy makaron ryżowy i pomidorki koktajlowe z mieszanki.
Postanowiłam przygotować sobie takie pudełko tak zwanych aktywności, gdzie będę przygotowywała różne zajęcia takie, wiecie, które są no, fizyczne, jakieś takie zabawy, prace plastyczne, bo na co dzień jestem z nimi dwoma, nie mam czasu tak tego przygotowywać, a jak sobie już wszystko przygotuję, włożę tutaj różne gotowe pomysły, to będę mogła z nią to robić, bo screenów w telefonie mam mnóstwo, ale mniej czasu. Poza tym dostałam od koleżanki takie pudełko z różnymi kartami pracy właśnie z przedszkola, właśnie dla trzylatków, także mam zamiar z Lili zacząć jutro coś tutaj działać, bo ona uwielbia różne takie zadania i tak dalej. Wiecie, też nie chcę, żeby była do tyłu, jak nie chodzi do przedszkola. Wiadomo, że w domu też się dużo uczy takich codziennych rzeczy, ale jednak co innego uważam usiąść i porobić jakieś takie różne ćwiczonka, tak konkretnie sobie o czymś porozmawiać. A wbrew pozorom one są dość szybkie i proste.
Tutaj mam 4 latka, więc to na później. Te sobie jutro zrobimy. A póki co właśnie chciałam posegregować to pudełko, bo tu mam na przykład pisaki. Także muszę pomyśleć, do jakiej zabawy to użyć. W sensie, <laughs> pisaki nie są do szczególnej zabawy, ale po prostu jeszcze ich nie używaliśmy. Jakieś naklejki, a to chyba było dla Lili koleżanki. Poza tym wydrukowałam sobie mnóstwo takich fajnych różnych rzeczy z internetu. Tutaj na przykład, o, skończyły mi się kartki, nie wydrukowało się wszystko. Także zaraz pójdę jeszcze raz naładować. Tu jest taki bałwanek. I trzeba sobie ten nakleić na środek, a potem te dookoła. I dziecko ma za zadanie dorysować to, czego brakuje. Oczywiście Lili nie będzie łatwo, bo wiecie, ona dopiero się uczy tak naprawdę jakieś tam pętelki robić, ale jak zrobi po swojemu, to zrobi. To jest bardzo fajne. Myślę, że to sobie jutro zrobimy i Wam po prostu tutaj pokażę właśnie w jutrzejszym vlogu. Także mamy takie zadanka, to są ogólnie darmowe materiały, które ja gdzieś znajduję u jakichś dziewczyn na Instagramie. Ciężko mi teraz powiedzieć, co to było, bo jak mówię, drukuję to różnie, kiedy karmię małą, kiedy wiecie, zasypia, czy już śpi, ja sobie jeszcze chwilę leżę, jak mi coś wpadnie w oko. Też sobie jakieś takie przepisy widzę, podrukowałam, więc sobie to posegreguję. Czy tutaj jest coś jeszcze, czy ja mam właśnie na telefon? Ojeju, chyba na telefonie jakieś wasze odpowiedzi też różne do filmów i mam przepisy, więc muszę też, ojeju, też to sobie właśnie wszystko poodkładam, ale widzę, że właśnie kartki się skończyły i się wszystko nie wydrukowało, także zaraz sobie dodrukuję i zrobię sobie taki właśnie miks tutaj, żeby wiecie, jak będę miała chwilę, żebym mogła sobie z nią porobić. Sięgnąć po prostu do takiego pudełka, mieć tutaj właśnie pipetę jakąś i tak powiem, że tak powiem, wszystko przygotowane, muszę to umyć.
I pokażę Wam, o co tutaj chodzi, bo nie wiem, czy uda mi się wszystko nagrać i czy wszystko zrobimy i tak dalej. Więc trzeba wyciąć te kółeczka i dajecie dziecku taką planszę jedną przed tutaj kartką, na przykład ta i ta. I dostaje dziecko dwie nakrętki. Jedną nakrętkę po lewej stronie kładziemy na kółko w danym kolorze, jaki tutaj nam wskazuje, czyli na przykład tutaj mam ten kolorek, a druga rączka jest zielona. Zmieniamy karteczkę i teraz tutaj mamy żółty, żółty. I wiecie co, trochę przepadłam. Wymyśliłam teraz, że na tych kartonikach narysuję właśnie takie rzeczy z wacikami, jakieś balony, lody i nie wiem, czy coś jeszcze uda mi się wymyśleć. Mam pipetę i Lili bardzo lubi właśnie używać pipetki. Zafarbuję wodę na różne kolory i będzie tutaj puszczała te kolorki i ozdobi właśnie lody i balony. Także kolejna fajna zabawa ląduje w koszyku, a więcej takich zabaw i różnych propozycji na moim Instagramie, także wpadajcie. Właśnie znalazłam tego Instagrama Kawa i Zabawa i stąd na przykład wzięłam, jakbyście już byli ciekawi, tych dwóch zabaw, jakie Wam pokazałam, czyli czego tu brakuje, to jest ten bałwanek i te rączki, zabawa w kolory, czy coś, gra w kolory. Także to są te rzeczy. Mamy tutaj jeszcze na przykład zabawy z lupą, ale musiałabym kupić lupę, ale też fajna sprawa, bo tutaj są takie malutkie obrazki i trzeba znaleźć takie samo. Także też spoko, ale nie mamy póki co <laughs> lupy.
I zabieram się za przygotowywanie tortu. Mamy krem, świeczuszkę, taką racę. Mamy taki napis Happy Birthday, biszkopt i dżem. Będę przekładała właśnie dżemem, biszkoptem, a na wierzch pójdą chyba borówki albo tylko brzoskwinie w puszce. Nie wiem jeszcze, zobaczę. Także taki śmietankowy z dżemem i z brzoskwiniami u góry. Myślę, że będzie smacznie. Lili zaakceptowała smaki, mąż też lubi takie, więc idealnie.
Proszę, zaraz dojdą owoce, może jakaś posypka. W każdym razie ja, proszę bardzo, cała brudna, no bo już jestem w piżamie, bo 21. Tak mi się przypomniało, bo w ogóle takie torty robił zawsze mój tata. Właśnie tak przekładał dżem, krem. Tutaj mi się coś zrobiło. A ja zawsze czekałam na to, aż otrzymam to do oblizania, czy po bitej śmietanie, czy właśnie po kremie, jak robił tort, także sentymentalnie. Ale słuchajcie, jestem zmęczona. Mela coś ma katar. Pierwszy zaczęłam smarkać Lili, Melusia, a teraz ja czuję, że trochę mnie rozkłada zatoki. Ale tak na koniec chciałam powiedzieć o tym, co jest dla mnie najtrudniejsze w macierzyństwie, bo o dziwo w tym macierzyństwie jakby, kiedy jest mamą po raz drugi, kiedy mam dwójeczkę dzieci i o dziwo nie jest to to, że jestem z nimi codziennie dwoma, nie jest to to, że nie mam czasu dla siebie, nie jest to to, że mam nieogarnięty dom czasami, <laughs> często, wiecie, że nie wiem, że nie jem regularnie, no takie rzeczy, do których no jakby jestem przyzwyczajona, nie jest mi ich żal, bo wiem, że to jest wszystko kwestia czasu, to jest taki pewien, wiecie, etap, wszystkiego mieć nie można, o tak. Natomiast najtrudniejsze dla mnie są, słuchajcie, drzemki, naprawdę. Wiecie czy nie wiecie, moja córeczka od początku praktycznie, no od czwartego tygodnia okazało się, że ma refluks ukryty. I to było dla mnie najtrudniejsze, bo ona wtedy przestała totalnie spać w dzień, totalnie przestała, że totalnie nie potrafiła zasnąć w jakikolwiek sposób. No a dla taki noworodek bez snu to sobie oczywiście nie radził, więc na wszystkie sposoby próbowałam, a wiązało się to z tym, że po prostu nosiłam ją cały czas, naprawdę cały dzień na rękach, co było bardzo trudne. Później odkryliśmy chustę i było git w chuście, no ale jak skończyła 2,5, 3 miesiące, 2,5 chyba mniej więcej, to już po prostu dla mnie była za ciężka na chustę i też było niewygodnie i znowu straciliśmy jakikolwiek sposób, żeby ją uspać. Potem przyszedł właśnie RSV, to zapalenie oskrzeli, więc przyzwyczaiła się do spania właśnie w ostatnim tam miesiącu, w tym czwartym, tak bym powiedziała, tak, to był taki chorowity miesiąc, 3,5, 4 miesiące jak miała, do spania przy piersi, co nie jest dla refluksiaka dobre, bo wiadomo, że jak zje i śpi, i je i śpi, to potem jej wszystko wraca, nie można jej położyć, odłożyć i tak dalej. Ale no słuchajcie, no nie sposób jej oduczyć tego, żeby po prostu tak nie było. Wiecie, koleżanka mi mówi, no, że ona by próbowała tak długo, żeby w końcu popłakała, by zasnęła. Ale uwierzcie mi, że ja z tej bezsilności już wiele razy po prostu nie dawałam rady. I okej, ona w pewnym momencie zasypiała, ale za 2 minuty wstawała i płakała znowu.
Albo jeśli zaśnie już z takiego płaczu, że właśnie nic jej nie pomaga. Na przykład wczoraj miałam taki dzień, że wiecie, lulam ją, noszę ją, na rękach płaczę, odłożona płaczę, lulam płaczę, przy piersi ona jakby nie umie zasnąć. Ona, to jest taki sen, wiecie, 20-30 minutowy, żeby się naładować, ale najlepiej się śpi w łóżku, tylko że przez ten refluks nie może. No w wózku nie chcę, no w samochodzie jedynie, no ale przecież nie mogę godzinę jeździć codziennie. Więc no właśnie nie sposób jej dać taki treściwy sen, no i właśnie nic jej wczoraj nie pasowało, ani właśnie ręce, a ja już mam znowu spuchnięty tutaj kciuk, dłoń, wszystko mnie strasznie boli, ciało wręcz od dźwigania i ała. Właśnie jakaś kość mnie tutaj boli, bo wiecie, pupę jej tak trzymam, no i chodziłam tak z nią tyle, żeby sobie po prostu chociaż trochę pospała, bo naprawdę no żadna pozycja jej nie odpowiadała, no i nie da się jej nie dość, że położyć, to jeszcze nawet na tych rękach płacze, co mnie po prostu... Wczoraj była niedziela, więc pół biedy, bo był mój mąż, dzisiaj jest poniedziałek i dzisiaj był, nie wiem czy nie gorszy dzień. Była rano moja koleżanka, więc jakoś tak, wiecie, zleciało. Fakt, że mała wstała o 6, zasnęła o 12:30, spała 15 minut do tego czasu. Oczywiście chciała tak jak zawsze po półtorej godziny, no ale katarek jej nie pomógł. Wypracowałam z nią zasypianie rano w łóżku, to znaczy, że już jej nie karmię do samego snu, bo to jest najgorsze, co mogę jej zrobić, tylko, nie wiem, godzinę wcześniej. I wtedy tylko ją bujam. No i niestety zasypia płacząc, ale wiem, że są dzieci, które w ten sposób się wyciszają, że po prostu sobie płaczą. No ale rano jest tak zmęczona, że góra jest to 15 minut, góra. I to nie jakiegoś takiego wielkiego płaczu, bo już się przyzwyczaiła, na początku było ciężko. I ja jestem w stanie nią odłożyć, no chyba że właśnie tak jak teraz jest chora, no to nie spała przez 6 godzin. No licząc tych 15 minut, kiedy padła. Co ja mówię? No, że po prostu tak się rano udaje i wtedy sobie śpi 40 minut, godzinę, czasem półtorej godziny i to jest taka jedyna drzemka, którą daje się odłożyć. A Melusia śpi bardzo dużo, bo słuchajcie, śpi co 2 godziny. Teraz jak jest chora, to chce spać co półtorej, więc jak ja muszę ją, wiecie, trzymać albo nosić na rękach, no nie jestem w stanie ją, wiecie, ani pomiędzy karmieniami uspać tak, żeby była najedzona, jednocześnie, żeby jej to jedzonko nie wracało, więc już siedzę z nią na tych rączkach, tylko ona też nie chce na tych rękach spać, tylko po prostu chodzić i bujać, najlepiej przez całą drzemkę. Dzisiaj po prostu tak z nią padłam, że chodziłam z nią na rączkach, już w ten sposób, zawsze ona lubi pionowo, ale w ten sposób i po prostu tak się położyłam się z nią na łóżko, wzięłam sobie tutaj jakąś poduszkę i trzymałam ją tak mocno i zasnęła na 30 minut i wtedy oczywiście znowu wstała z płaczem, bo znowu chciała spać, no więc znowu ta pierś, no bo znowu by inaczej płakała na rękach, no naprawdę te drzemki są dla mnie naprawdę najtrudniejsze <laughs> i gdzie wcześniej narzekałam, że pierwsza córa spała tylko przy piersi, I to było takie, o Jezu, tylko ja jestem do skupienia, teraz też jestem tylko ja i nie mogę znaleźć żadnej dobrej pozycji, która jej po prostu odpowiada przez ten, podejrzewam, refluks. Jak będzie siedziała, jak będzie spionizowana, może będzie łatwiej, bo bardzo lubi spać w łóżku, no ale często właśnie przez niego nie może, tylko się rano udaje, kiedy ten brzuszek rano jest jeszcze taki, wiecie, pustawy, zje sobie raz i tak jest delikatnie, a jak już w ciągu dnia je, no to im później, tym gorzej, dlatego że na przykład po 17 ja ją już zbieram do spania i o 18 ją usypiam. O 18 właściwie już śpi, bo no, nie jestem w stanie już jej położyć tak później po południu, już nawet ona nie zaśnie nawet na rękach, bo tyle jej się tego, wiecie, gazu nazbierało w brzuszku i tak dalej. Chociaż tutaj osteopata naprawdę, bo do przedwczoraj było tak, że jak ona zjadła w nocy, to nie spała, że budziła się dwa razy, czyli nie spała za pierwszym razem 1,5 godziny, a jak jadła nad ranem, to nie spała 3 godziny, czyli na przykład od 4 do 6:30 dzień w dzień nie śpimy. No i od 23 do 1, od 23:30 do 1:30, także uwierzcie mi, że ja jestem po prostu zombie. No ale byliśmy u osteopaty, niestety długo nie byliśmy, no bo te choroby, coś tam, coś tam. Poćwiczył z nią bardzo dużo i od tego dnia, kiedy właśnie byliśmy w nocy, zje, noszę ją z 15 minut, 10, nie wiem, bo czasem już nie jestem świadoma, i śpi. Także dzisiaj mam zamiar się położyć wcześniej spać, bo jeszcze coś mnie rozkłada i chociaż trochę uzyskać na tych nocach, no ale też wstaję o 6 rano, więc naprawdę noce i właśnie drzemki, <laughs> noce to już w ogóle, no ale te drzemki są dla mnie najgorsze, najtrudniejsze i też wiecie, ze świadomością, że też jest Lili w domu, no nie jest to dla nas prosty czas, więc jak przy Lili czekałam, aż się drzemki skończą, tak niestety, czy mnie ostrość nie gubi? Oczywiście, że gubi. Kurde, mam nadzieję, że nie zgubiła za dużo, że długo to nie trwało. Więc mam nadzieję, że po prostu te drzemki się szybko <laughs> skończą. Trochę ponurym akcentem, ale jestem naprawdę bardzo zmęczona i to mnie męczy głowa, już po prostu mi pulsuje po dzisiejszym dniu. Także ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu. Subskrybujcie koniecznie mój kanał, żeby być na bieżąco, będzie mi bardzo miło i do zobaczenia. Pa, pa!